Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku zrobimy sobie pojedynek dwóch multipaków z Champions League. Po lewej stronie mamy multipack z sezonu poprzedniego 18/19, natomiast po prawej obecny 19/20. Wyciągniemy sobie saszetki. Limitka powinna być tutaj, więc zobaczymy, czy też tak będzie. Zresztą często się zdarzało, że były dwie limitki w środku w tych multipakach z tamtego sezonu, więc zobaczymy, czy będzie też tym razem taka niespodzianka. No i teraz multipack z tego sezonu. Tutaj powinna być limitka. Po 5 saszetek. Więc najpierw sobie otworzymy te saszetki z limitkami. No i kogo mamy tutaj? Jest Vincent Kompany, Manchester City. Czyli szukamy tutaj City. No i nie ma. Jestem ciekaw, co będzie w naszej saszetce z tego sezonu. Harry Kane, czyli Tottenham. Manchester City kontra Tottenham. <clears throat> No i tutaj nie ma Tottenhamu, to się nie liczy, bo saszetki należą tutaj do Tottenhamu. Szukamy z tej strony, natomiast tutaj City. I jeszcze tu jest UCL Centurion Gerard Piqué. Roma, Barcelona, Lyon, United, Napoli i Juventus. Czy tutaj również nic nie wpadło? Mi jeszcze, moi kochani, brakują dwie albo chyba trzy bazówki i jest zebrany komplecik z normalnej tej naszej wersji International. Będzie prezentacja oczywiście. No i patrzymy, czy tutaj jest Tottenham. Niestety nie ma. Kartą specjalną jest Man of the Match Cillessen.
Bayern, tutaj też jest Tottenham, ale to się nie liczy. Jest City. Fernandinho, więc pierwszy punkt dla Manchesteru City. Valencia, Galatasaray i Real. Juventus, Salzburg, Valencia, Bayern, tutaj City i MVP Grimaldo. No jak na razie pusto tutaj. Paris Saint-Germain, Schalke, Atletico, Brugia, Paris Saint-Germain i Klub 100, Salah, Liverpool. Mamy Inter, Lyon, Lipsk, Benfica i jest Ndombele, Tottenham, więc mamy w tym momencie wyrównanie. I do tego Jorginho Pro Performer Chelsea. Po jednej saszetce nam zostaje. No i co mamy w ostatniej saszetce? Paris Saint-Germain, tutaj też jest Tottenham. Jest City, prowadzenie 2-1. Walker. Valencia, Monaco. Patrzcie, jednak jest druga limitka. Mohamed Salah, czyli Liverpool, więc mamy jeszcze jedną limitkę. Musimy poszukać Liverpoolu, czy był tutaj gdzieś w tej kolekcji Liverpool, był tutaj Salah, więc mamy punkcik. Resztę bazówek też jeszcze sprawdzimy. Jednak znowu miałem farta, popatrzcie. No i tu będzie? Nie ma. Czyli Liverpool miał tylko jedną kartę. Teraz piłka po stronie Harry'ego Kane'a i Tottenhamu. Czy będzie jeszcze jakaś karta? Jeżeli nie, to wygrywa ten pojedynek Manchester City. Ja akurat się złożyło, że wszystkie drużyny z Anglii, które w poprzednim sezonie zajęły pierwsze 3 miejsca. Mamy Chelsea, Genk, Lipsk, Bayern, Barcelona i jeszcze raz Barcelona. Tak więc jednak wygrywa Manchester City ten pojedynek tych dwóch multipaków. No ja się oczywiście cieszę, że wpadły dwie limitki, Salah i Kompany. Tak więc, moi kochani, to by było na tyle dzisiaj na odcinku. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!